Dzień dobry, panie Michale. Mamy pytanie od naszego widza.
Dzień dobry, Pani Maju. Tak?
E, czy leczenie kanałowe może trwać więcej niż pięć wizyt?
Już zupełnie serio, no to możemy to leczenie kanałowe podzielić na jednoseansowe, gdzie wszystko się dzieje na raz, i wieloseansowe, ale no, nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, dlaczego akurat pięć czy powyżej pięć, tak?
Mhm, tak. Tak. Każdy ma indywidualne.
To jest uzależnione od przypadku. Nie ma szablonu, że to musi trwać pięć wizyt.
Mhm.
Skupmy się na takim może porównaniu tych dwóch metod, tak?
Mhm.
Pierwsza sprawa, myślę najważniejsza, no zależy to od umiejętności lekarza, który to przeprowadza, i od sprzętu dostępnego w gabinecie.
Tak.
No im skromniejsze środki, tym pewnie ta liczba wizyt się wydłuża, tak? No bo musimy tam poświęcić więcej czasu e, pracując na skromniejszym sprzęcie i ma skromniejszymi materiałami, żeby uzyskać pewien efekt terapeutyczny, tak?
Mhm.
No to tyle takim tytułem wstępu. No, wizyt, leczenie jednoseansowe. Myślę, że tak. Z jednej strony komfortowe, no bo jedna wizyta, ale z drugiej niekomfortowe, no bo długa wizyta, tak? To jest leczenie, którego się nie ugryzie w pół godziny, tak?
Mhm, no tak.
Samo leczenie kanałowe trwa koło godziny, a załóżmy sobie, że jeszcze do tego mamy jakieś problemy dodatkowe.